No i widzowie, ja już wróciłem do domu, jestem już w domu. Dzień Wagarowicza udany. Było na nim świetnie. No to co można dalej powiedzieć? No to jemy kolację i idę spać. No jutro niestety do szkoły też muszę iść. Dobra, to jem kolację. Ja zawsze jem marchewki, bo to jest moje ulubione danie. Zające zawsze lubią marchewki. To jem.
Ho, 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 wciąż skaczę i brykam. Gdy marchewki widzę, to z radości pikam. Dla żartu schowam się czasami pod stoliczek. A jestem Lillo, mały króliczek. Pyszna ta marchewka. Ah, ha, ha, ha. Pyszna ta marchewka.
No, ja już pojadłem. No to cóż można dalej mówić? Idę spać.
Chodź, pobawmy się.
No to idę spać. I życzę wam miłych snów, widzowie. Ja już idę do łóżka i jeszcze wam powiem jedną rzecz.
Ależ jestem głodny. Czy jest dla mnie marchewka?
Dobra, no to już idziemy do łóżka. Ojć, to idziemy do łóżka.
O, burczy mi w brzuchu.
Dobra, no to idziemy spać. No.
Chciałbym zjeść marchewkę.
No. I życzę wam, widzowie, miłych snów. No i zając sobie śpi, bo jutro zając idzie do szkoły.